Bo kiedy spotykają się dwie całości, to one wydobywają z siebie to wszystko, co mają w sobie. Jeżeli to jest ta całość, ta pełnia jest taka prawdziwa, taka osadzona, to będą wydobywać jeszcze więcej tej harmonii wzajemnie, więc wtedy będzie po prostu niezły, niesamowity, przepiękny taniec, gdzie dwie pełnie się spotykają i wydobywają z siebie jeszcze więcej. Ta pełnia jeszcze bardziej się rozwija. Wow! Ale jeżeli mamy w sobie różnego rodzaju niepoukładania, różnego rodzaju traumy, różnego rodzaju warunki wobec tego, by być pełnią, poczuć się prawdziwym mężczyzną czy prawdziwą kobietą, to relacja będzie w nas wydobywała właśnie takie rzeczy, że o, tu jesteś taki, tu jesteś taki. I my będziemy stawać w sytuacjach, gdzie coś będzie wokół nas warunkowało, opiniowało, mierzyło. I jak sobie z tym poradzimy?